Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. Tym razem podejmę tematykę motoryzacji. Chciałbym wyrazić swoją opinię na temat takiego samochodu jak Toyota Yaris pierwszej generacji. Samochód ten był produkowany w latach 1999 do 2005 roku. W 2003 roku przeprowadzono facelifting i taki model chciałbym opisać. Posiada podstawowe silniki benzynowe, były pojemności 1 litra, 1,3 litra i 1,5 litrowe oraz diesla 1.4 D4D. Benzynowe silniki wszystkie są, układ rozrządu mają na łańcuchu rozrządu bezobsługowym oraz posiadają zmienne fazy rozrządu, tak zwane VVTi. Samochód do 2000 roku był produkowany, do 2001 roku bodajże był produkowany w Japonii, a później przenieśli produkcję do Francji. Samochód, wielkość to około 360 cm długości, czyli 3,6 metra, szerokość 1,66 m i wysokość 1,5 metra. Jest to dosyć wysoki samochód, bardzo dobrze. Pojemność bagażnika od 205 litrów, gdyż posiada funkcjonalną przesuwaną kanapę. Jest to bardzo użyteczne, bo miejsca z tyłu na nogi jest więcej. Przy przesuniętej kanapie w stronę bagażnika jest więcej miejsca na nogi niż w samochodach kompaktowych i nawet wyższej klasy. Nad głową też jest sporo miejsca, co się można zdziwić samemu, że ten samochód jest mały, a ma tak dużo miejsca w środku. Na pewno się wygodnie wsiada, bo jest wysoki, 1,5 metra. Nie trzeba się schylać, wysiada się też praktycznie tak jak w vanach. Siedzi się też wyżej. Fotele są dosyć wygodne, obite taką tapicerką materiałową, ale wykonane po japońsku, powiedzmy. Nie przeciera się to ani nic. Silnik niby jednolitrowy, ale spalanie tego silnika jest powiedzmy według mnie średnie, bo na trasie można spalać od 6, około 6 czy do 7 litrów, ale po mieście, jeżeli się jeździ na krótkich odcinkach, to od 8 litrów nawet potrafi spalić i nawet więcej ten samochód, także ten jednolitrowy silnik nie jest za bardzo oszczędny.
Można tak powiedzieć. Można zainstalować instalację gazową, ale to na własną odpowiedzialność, bo może być później przy słabej wyregulowanej mogą się zdarzyć, że głowica się wypalą się zawory i jazda, zawory siądą i praktycznie jest silnik nieopłacalny, jest wymiana, lepiej poszukać używanego. Samochód dosyć dobrze trzyma cenę, czyli rocznikowo powiedzmy te samochody są o wiele droższe niż konkurencja francuska czy tam nawet niemiecka. Ze względu na bezawaryjność raczej nie ma wad specjalnych, nic się nie psuje specjalnie. Także Toyoty Yaris z tamtego okresu bardzo dobrze trzymają. Warto poszukać na pewno egzemplarzy z rynku niemieckiego i zachodu, gdzie były wyposażone o wiele lepiej. Sterowanie radia przy kierownicy, klimatyzacja, lusterka, szyby elektryczne. Tapicerka też jest trochę inna, lepiej wykonana. Samochód idealnie do miasta się spisuje, bo jest mały, ma dosyć duży rozstaw osi i jest przez to też dużo miejsca w środku. No i funkcjonalna jest ta kanapa przesuwana, czyli można przesuwać, powiedzmy chcąc więcej w bagażniku, przesuwamy ją do przodu bardziej. Nikt nie jedzie z tyłu, możemy bagażnik powiększyć, przesunąć. Tam jest regulacja w zakresie chyba nawet do 15 cm jest gdzieś przesuwane. No i o wiele więcej miejsca jest z tyłu przez to na nogi. Samochód idealnie dla czterech osób, powiedzmy, bo ta piąta osoba to w żadnym samochodzie oprócz takich większych limuzyn czy vanów, gdzie ma fotel oddzielny są, to się nadaje dosyć dobrze. No, ceny części do Toyoty Yaris nie są tanie, są umiarkowane. Zamienniki znajdziemy w takich samych cenach jak do innych samochodów. Samochód się nie psuje, także nie będziemy raczej narzekać na to, że gdzieś stanęliśmy w polu. Jeżeli będzie miał wymieniany olej, przeglądy będą robione, eksploatacyjne rzeczy, to nie powinno się nic dziać specjalnie. Także to by było na tyle, bo ktoś coś więcej by chciał, to może poszukać jeszcze w internecie, powiedzmy, informacji na forach branżowych. Dziękuję i pozdrawiam.